Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Bloomtown, moi drodzy. Mamy trochę do zrobienia, musimy się napracować na siłowni, stać się troszeczkę silniejszymi, tak żebyśmy mogli przekroczyć kolejną blokadę, która stanęła na naszej drodze. Takie mamy generalnie, moi drodzy, zadanie, więc się postaramy to dzisiaj zrobić. Z zadań na dzisiejszy dzień mamy też oczywiście w dalszym ciągu uratowanie Saryl, mamy też kilka innych sidequestów, tak jak choćby te tajemnicze starsze panie, których wciąż nie sprawdziliśmy, a których powinniśmy kiedyś w końcu w jakiś sposób zinwestygować. Mam złapać też bardzo mnóstwo, całe mnóstwo wręcz ryb, bo wszystkie w zasadzie ryby mamy złapać, także no będzie się generalnie działo. Moi drodzy, no dobra, zachęcam was ja gorąco oczywiście do subskrypcji kanału, jeśli tylko macie na to ochotę, to będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie kanał. No a my tutaj sobie w międzyczasie ciśniemy. Zapytajmy może tutaj przy telefonie coś możemy zrobić, czy to tak zawsze było? Nie zwróciłem uwagi, możemy porozmawiać po prostu. A nie, tutaj nie ma nic konkretnego. To jest po prostu informacja, że ja już taki zaskoczony zostałem, że jakby możemy tutaj pogadać z kimś, może ktoś niespodziewanie dzwonił. Jest 9 rano, moi drodzy. Taka pogoda, bym powiedział, zachmurzona troszeczkę. Nasza przygoda ma nas zabrać tutaj do centralnego dystryktu, gdzie znajduje się siłownia. Czy ta siłownia będzie otwarta, czy nie, to inna kwestia, ale przypomniałem sobie, i to dobrze, że zrobiłem chyba, że przecież my mamy nasz ogród, z którym się zajmowaliśmy tak pięknie ostatnio. I trochę głupio by było, żeby nam to wszystko poumierało, więc walnijmy sobie szybkie, szybkie, kurcze, że tak powiem, ogrodnictwo tutaj. Czy to są... Nie, tutaj też trzeba powodnić, chciałem powiedzieć przez chwilę tak. No, generalnie nawodnić te nasze roślinki, ale jestem ciekawy, bo dzisiaj mam wrażenie, jak patrzę po tej ciemności o tej 9 rano, już normalnie bym się tutaj spodziewał słoneczka generalnie, jego tak za bardzo nie ma. To się zastanawiam, czy nie będzie tutaj padać. Bo jakby padało, to może my niepotrzebnie to wszystko robimy, nie? Może się okaże zaraz, że myśmy to, kurczę, przewodnili. Nie wiem, jak to generalnie działa. Czy to trzeba zakryć? Wtedy ja się na ogrodnictwie nie znam, panie. Co pan mi tutaj <laughs> mówi jakieś rzeczy w tym momencie na temat ogrodnictwa? Jak ja nie wiem, ja tutaj ten słonecznik, kurczę, widzę od 100 lat, a nic z nim nie robię. To, kurczę, chyba jakiś magiczny dotyk po prostu dziadka, a to brzmi bardzo źle. Więc lepiej może nie w ten sposób mówmy. No dobra, przejdziemy sobie przez uliczkę. Jest tutaj oczywiście bathhouse, ale my idziemy... Ja się zastanawiam, czy musimy jakąś konkretną drogę, czy mogę po prostu przejść w ten sposób. Jakby, czy to jest ok? Tutaj widzę blokadę. Czy ja nie dam rady tak po prostu zmienić, kurczę, tego? Że tak powiem, osiedla? Może po prostu tak kliknę. Może było przejście u góry, nie? I jakby o to chodziło, że trzeba byłoby tym górnym przejść, a ja niepotrzebnie przechodziłem dolnym. No ale dobra, mamy tutaj, tu jest, kurczę, kino i w kinie jest film, który będzie grany Silence of the Kids, czyli pewnie, no wiecie, Cisza Dzieciaków, czyli riff na Silence of the Lambs. Nie wiem, czy Silence of the Kids jest taki film, w sumie faktycznie. No dobra, ale jest siłownia, wygląda bardzo cozy jak na siłownię, dużo kwiatów, nie spodziewałem się tego.
Dzień dobry, czy to twój pierwszy raz w tym miejscu? Nie. Znaczy, tak, to znaczy, w sumie to właśnie. To jest mój pierwszy raz faktycznie w tym miejscu. To cudnie, że w końcu przyszłaś tutaj po to, żeby naprawić to widoczne zaniedbanie. Tutaj osiągniesz moc, o której twój ojciec nawet nigdy nie mógł marzyć. W zamian za trochę twojego czasu i pieniędzy. Ja tylko chcę powiedzieć, że co ty mi po ojcu ciśniesz? Generalnie to trochę niemiłe. Mój ojciec może jest kurczę bodybuilderem w tym świecie, ja nie wiadomo. To będzie kosztować 10 centów. Czy ja mam 10 centów? Bo tak, chyba miałem dolara w ogóle. Zobacz, jaki ten daj nam sprzęcik, mam nadzieję. Dobra, my tak naprawdę to w sumie... No, harda siłownia. Dobra. Okej, na razie to ja jestem też w stanie to wykonać, a ja nie jestem za bardzo fit, dobra, robi się trudniej. Znaczy ja się nie śmieję z jogi, broń Boże, joga jest bardzo spoko. Zarówno jako ćwiczenie, jak i sposób medytacji. Po prostu jak zaczęła podnosić nóżkę, to myślałem przez chwilę, że to będzie wszystko, co będzie robić. A tutaj proszę, jakieś dodatkowe elementy się dzieją, nie? No o, tutaj już miałbym problemy. No, z takim wygięciem się to już się robi cyrkowa sprawa generalnie. Nie no, dobra, żeśmy troszkę zapłacili za to, ale faktycznie dolar mieliśmy. Tylko pytanie brzmi, ja mogę tu wejść? Nie mogę tu wejść. Dobra, poćwiczyliśmy trochę. Ja wątpię w to, żebyśmy w jedną, kurczę, wizytę na siłowni nagle stali się absolutnymi mistrzami generalnie wagowymi. No ale może w sumie tak jest. Może ja po prostu czegoś o siłowni nie wiem. Co my tu możemy? Jakie filmy są? Silence of the Kids, to mówiłem. To jest zmrażający krew w żyłach thriller, który przetestuje, jak silny masz żołądek. Nie jest dla tych, którzy mają słabe serce. A nie ma niczego innego? Macie jeden film tylko? No w sumie to nie jest duże kino. To mi zabierze czas, nie? Ale w sumie to mi może coś dać. Ile kosztuje bilet? 29 centów. A mój biedny portfel. Stać mnie na to, więc skorzystam. Sami. Ten koleś jest strasznie creepy. No to jest prawdziwy thriller, jakby nie patrzeć. Wywołuje strach i bez krwi ani krzyków. Po prostu zwykły dialog cię aż tak bardzo przestraszył? Pff, jeśli ja bym tam była, to bym wymazała ten uśmiech z jego mordy. Ona powiedziała może twarzy, ale może chciałem trochę dodać emocji do tego tekstu. Jojo przechodzi obok. Siema Jojo, trzymaj się ciepło. Dobra, dostaliśmy gutsów więcej, co jest w sumie dla nas dobre. Całkiem sporo tych gutsów dostaliśmy. Jesus, myślałem, że czwarta gwiazdka nam wpadnie od razu. To jest dobre. Kurczę, w personie to zdobyć jedną statystykę socjalną do wyższego poziomu, to trzeba poświęcić 3 lata, tutaj idziesz do kina i masz. To jest to, co ja rozumiem w grze. Ale to jest piękny czarny kot. Czy ja mogę z nim jakoś... No nie mogę z nim wejść w żadną interakcję niestety. Ale może sobie... Pytacie pewnie, teraz się zastanawiacie, czemu ja nie idę po prostu ratować tej dziewczyny. No bo jest 13 dopiero, jakby <laughs> jest dużo czasu. Ja ją mogę uratować w każdej chwili. Może przesadzam, że w każdej chwili. Kurczę, złowimy sobie jedną rybkę. Dlaczego by nie? Zapomniałem, jaka jest mechanika łowienia. Nie wiem, czy też tak macie powoli, ale ja mam wrażenie, że ostatnimi czasy... A, już wiem, jaka jest mechanika łowienia. Ostatnimi czasy każda gra, w jaką się gra, to ma łowienie i każde łowienie stara się być bardzo unikalne, co jest generalnie dobrą rzeczą.
No bo fajnie, żeby były te rzeczy unikalne. Natomiast nie wiem, ja powoli się zaczynam gubić w tych wszystkich mechanikach generalnie łowienia, bo czasami człowiek myśli, że już kojarzy, bo grał przecież przed chwilą w jakąś inną grę i łowił ryby, a tutaj się okazuje nagle, że mechanika jest kompletnie inna. Także <laughs> jeszcze jest tak, no okej, chodź rybeniko. Chyba za wcześnie, no, a faktycznie, skończył mi się bait. Ej ziomek, sprzedałbyś mi trochę 10 centów. Jezu, ale ty, kurczę, strasznie drogo ten bait chcesz sprzedawać, jakby... To jest lekkie moim zdaniem przeniesienie. Co tutaj możemy zrobić? A możemy sobie posiedzieć po prostu. A nie ma czasu na siedzenie, trzeba łowić ryby. Dobra, jeszcze jedną złówmy. Tutaj jest fajna rybeńka. Powinna szybko, szybko załapać. No dokładnie tak się dzieje. I zgarniamy ją. I co mamy? Mamy brown trouta. Ja nawet nie wiem, czy my mamy... Mamy na pewno jakąś taką encyklopedię, nie? Na te wszystkie Bloompedie, dokładnie. Na jakieś ryby. Czy to chyba nie jest to jednak? Nie, bo ja myślałem, że znajdę jakąś taką... A może tutaj gdzieś w Trejcy? Nie. Chociaż, o proszę bardzo, tu Charm na czwartym poziomie, Gutsy na trzecim i reszta na drugim. No dobra. Kolekcja, o dokładnie, kolekcja. No mamy, jest 15 ryb. Tylko 15 ryb jest? To nam brakuje jeszcze tego Flaming... Ty mamy złapane. To nam brakuje tylko jeszcze tego? Flaming Snappera z jakby jednej kolekcji? Znaczy w sensie takiego jednego poziomu? To niedużo, to może ja go faktycznie tutaj złapię. Nie wiem, gdzie on mógłby być. A ja nie mogę... O, mogę tutaj łowić, to super. Tutaj sobie rzucimy wędkę. Proszę bardzo. Elegancko. Dlaczego by nie? I hopsa. Flaming Snapper. Właściwie flaming powiedziałem, powinienem powiedzieć. Ale nie mogę do góry, kurczę, skoczyć, mimo że tam też ryby pływają. To mnie trochę irytuje. Jestem ciekawy, czy tam właśnie jest jakaś potężna... Okej, wydawało mi się, że za wcześnie to zrobiłem. Wait, straciłem baita, nic nie dostałem. A dostałem percha, okej, whatever. Dobra, proszę państwa, jest już 4:51. Czas po prostu leci, jak się człowiek dobrze bawi. My chyba byśmy powinni... No właśnie, kurczę, ja to bym chciał jednak podejść do tych staruszek teraz. Myślę, że jeden dzień przeżyje nasza koleżanka, jeśli jej nie będziemy ratować od razu. Zaraz, to nie są staruszki. Staruszki są tutaj obok. Ja bym tam chciał podejść. A i tak podejdę do Ramony. Okej, no dobra. 4:52, to może jeszcze z nimi pogadamy. Coś mnie przeraża to, jak ludzie łażą po prostu po czyichś ogródkach w tym świecie. To tak nie powinno wyglądać, naprawdę. Och, cześć Emily. Czy potrzebujecie pomocy? A w rzeczy samej potrzebujemy. Miło, że wpadłaś. Ja jestem przekonana, że jesteś zaintrygowana tym, co do cholery się dzieje w naszej piwnicy. Ej, nie bądź niegrzeczna. Po pierwsze musimy zaoferować naszemu gościowi kubek herbaty. Emily, chciałabyś trochę herbaty? Można dużo powiedzieć o osobie, jak się tylko pozna typ herbaty, jaką piją. A no a jakie macie w takim wypadku rodzaje herbaty, powiedzcie mi. Mamy herbatkę zrobioną z żaby, mamy z kory drzewnej, dębu, z jakichś krzaczków, no i mamy też Earl Greya. To ja bym chciał z kory drzewnej. To bardzo odprężająca herbatka. Bardzo dobre remedium na collywobbles, cokolwiek to jest. To jakieś takie ma Trzęsawiska, nie wiem, <laughs> ciężko powiedzieć, ale wzięliśmy właśnie takie. Dostaniemy za to gutsy, niech zgadnę. A nie, charm dostaliśmy za to, proszę bardzo. Już się spotkałeś z demonami, prawda? Tak, to jest standardowe, warte do zadania pytanie, jak się jest na wsi, nie? Jakby warto, jeżeli zamierzacie pobyć na wsi przez jakiś czas, jako osoba, która mieszka na wsi, mogę wam to potwierdzić. Po prostu jak wam takie pytania zadadzą, to się nie przejmujcie. Widzisz, mamy nieproszoną lodger. Księgę? Tutaj zamkniętą? To raczej nie chodzi. Zaraz, nie tyle księgę, to chyba mieszkańca po prostu. Jest bardzo głośny. Potrzebujemy pomocy z wyrzuceniem go stąd. A co jeśli rozwali moje słoiczki? A tak, może zniszczyć nasze pikle. To jest nie do zaakceptowania. Absolutnie. Musi opuścić naszą piwnicę. No dobra, ja mam wysokie szanse na to, żeby skopać demonowi tyłek, a właściwie, żeby przekonać ich, że mogę to zrobić. No i się sukces nam udaje, fenomenalnie. Zaraz, nie może być takie proste. Powiedz mi więcej o tym demonie. Powiedzcie mi więcej o tym demonie. Jaki jest najlepszy sposób, żeby go wyrzucić? Wydaje mi się, że demon jest słaby na pioruny i powodem dla jego pojawienia się tutaj, i to jest z tytułu wszystkich quirków związanych z wiktoriańskim stylem pisania i eksperymentami kulinarnymi. Ale księga z receptami babci naprawdę powiedziała, że to ma być opętana cebula. Czosnek, przepraszam, jaka cebula? Kto by kurde cebuli używał? Nie, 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 nie. To miała być przetworzona cebula. Emily, księga z przepisami powinna być tam gdzieś na dole. Mogłabyś sprawdzić tą stronę, na której jest zakładka i powiedzieć nam, kto ma rację? No pewnie, tylko moje pytanie brzmi, czy ja mogę swoich teammateów tutaj wezwać, bo ja się trochę... Weźmy Witch Hat Spin, okej. Dostaliśmy w ogóle dużo fajnych rzeczy. Ja się tylko boję tego, że tu jestem sam. Nie bardzo wiem, jak zgarnąć ziomeczków do pomocy. O, proszę bardzo. Dostajemy więcej magii. Tylko pytanie brzmi, kto u nas jest taki najbardziej magiczny? Ramona jest trochę, a w sumie Ramona niczego nie ma. Dodajemy jej magię i szczęście. Ona chyba jest najbardziej magiczna. Nie wiem, czy Emily nie jest najbardziej w ogóle magiczna. Ale ona ma tą opaskę przyjaźni, no nie możemy jej tego ściągnąć przecież. Dobra, no spróbuję, no ja nie wiem, może damy radę. Cześć Emily. Potrzebujecie pomocy? Nie, już nie potrzebujemy. Jak to nie potrzebujecie? Przecież... Okej, tutaj na razie spokojnie. Jest ktoś na pewno w kotle z tego co widzę. Chyba że tak bąbelki się robią tylko. Peekaboo! No wychodź, wychodź, kimkolwiek tam jesteś. Nie skrzywdzimy cię. Nikogo tutaj nie ma w sumie. Nie no, tu na pewno jest. A w sumie mamy Hugo ze sobą, więc tyle dobrze jest. Nawet ten okropny zapach zepsutych pikli nie może zamaskować obecności demona przede mną. Przyjrzyjmy się może nieco bliżej. No dobra, ja bym chciał tylko powiedzieć, że my tu po książkę przyszliśmy, a tu jest książka.
Zobaczmy. To jest zdecydowanie księga z przepisami. Jestem w stanie wyczuć ślady jakiejś zupki, warzyw i chyba detergentu do prania? Co? Dlaczego? No to naprawdę tworzy niesamowicie mocny potion. Dobra, otwórzmy tą stronę, na której jest bookmark. Żeby uniknąć demonicznej inwazji, użyj no, sprocesowanego czosnku jednak, jak się okazuje, nie opętanego. I proszę bardzo, mamy to. Pani Pillow będzie bardzo rozczarowana, a pani Crow jest przecież taka, wydaje mi się, że strict, czyli taka surowa w tych różnych kwestiach. Nie chciałabym, żeby się pokłócili o coś tak małego. Co powiesz na to, że zjem tę stronę a ty im powiesz jakby, co myślisz, że jest najlepszym wyjściem z sytuacji. Po prostu nie mów Chesterowi o tego rodzaju sposobie rozwiązywania problemów. W przyszłości wolałabym, żeby był odpowiedzialny, kiedy nie zrobi swojego zadania domowego, to żeby go czekały konsekwencje. Nie ma mowy, matematyka daje mi niestrawność. No i słuszna uwaga. Dobra, a jak przeflipujemy przez książkę? Tosty z demonicznym PT. Powinniśmy spróbować ich. Tylko daj mi znać wcześniej, jeżeli chodzi o próbowanie tego typu jedzenia, żebym mógł poczynić plany i być gdzieś indziej. Oj, no dalej. Okej, to książkę zostawiamy w takim wypadku. Co my tu możemy sprawdzić jeszcze? No to są tarcze jakieś w ogóle. Jakieś dzban. Tu jest chest, tu jest kurczę skrzynia, ale my jej nie otworzymy. Jest też piękny odkurzacz. Taki stylowy, klasyczny odkurzacz, odkurzacz z wieków. To są chyba te pikle. Jest i zniszczony słoik. I dziwnie podejrzanie wyglądająca dynia. Demonie, wychodź. A tu go nie ma. Zobaczmy tutaj. Możemy tutaj wejść? Zamknięte. Nie wydaje mi się, że demon mógłby tam pójść. No, demon raczej... Znaczy, pójść to by tam i mógł, ale zamknąłby się raczej sam nie. Co my tu mamy? Może wszedł do świata luster. Nie wydaje mi się, przyjdzie się nieco bliżej. Mamy gutsy na tyle, żeby to zrobić. Nawet kiepski rzut, ale sukces i tak się udał. Dlaczego to lustro jest takie mroczne? Kto tam w ogóle jest w środku? To jest diabolicznie piękna dziewczyna. Dziewczyna o niesamowitej inteligencji. Czy bardzo odważna dziewczyna. Zróbmy diabolicznie atrakcyjną dziewczynę. Dostaniemy gwiazdkę czarma prawdopodobnie, tak? Jakbym strzelał. Fajnie, bo to będzie piąty poziom, więc zawsze jakiś plusik. No i dobra, zobaczmy, co jest w tym właśnie całym wielkim tutaj kotle. Hugo, czy to tylko ja, czy coś tam jest w środku? Przepraszam, Emilia, ale ja stąd nie widzę po prostu. Ej, ktokolwiek w środku? Nie, nikogo nie ma w domu. A mamy bardzo dużą szansę z naszym podwyższonym czarmem. Musiałoby się naprawdę jakaś tragedia zdarzyć. Dwie jedynki wyrzucone, żeby nam nie wyszło. Na prezenty? Już wychodzę, zaraz, momencik. Jeszcze jakiś kit mu o prezentach wbiliśmy. O, mamy cię. A? W porządku, widzę, że jesteście na poważni. Porozmawiajmy. Ja nie życzę nikomu sprawić żadnej krzywdy. Ja po prostu chcę się wydostać z tego całej piwnicy. Dobra, to co sugerujesz? Widzisz tą ścieżkę soli? A faktycznie przy drzwiach jest. Po prostu weź ją jakoś rozwiej i wtedy sobie pójdę. W zamian za to dam ci, nie wiem, wyobraź sobie, co chcesz najbardziej w tym momencie, dobra? To właśnie ci dam, jak tylko się stąd wydostanę. Mamy deal? Dobra, mamy deal, totalnie ci ufam. Nie, jesteś tylko demonem, nie? Niech szatan się ma cię w opiece, naiwny głupcze.
Okej, on nam chyba nie dał prezentów. To jest mi teraz smutno, jakby człowiek chce ufać demonom, robi co może, jakby i tak takie potem go akcje czekają. Nie, jakby już drugiemu demonowi nie zaufam. One pewnie nie będą zadowolone. Cześć Emily. Jeżeli chodzi o waszą prośbę, nie wiem jak to powiedzieć, ale no demona już nie ma w piwnicy. Tak, zauważyłyśmy. Gratulacje. Z powodu twojego nowego domostwa, dupku. Dzięki, to miejsce jest dużo lepsze niż słoik. Jak mogłaś pozwolić sobie być znęcona? Wszyscy wiedzą, że demoni to mistrzowie oszustwa. No totalnie, ograli nas kompletnie. Nie wiedziałem w ogóle, jak sobie poradzić z tą próbą nęcenia mnie. No, trochę mi było go żal. Uderzmy w tą stronę, uderzmy w tą stronę. To jest jakieś wytłumaczenie. Rozumiem. Niektóre potrafią się przyglądać ludziom z takim spojrzeniem jak małe pieski. Tylko po to, żeby potem zatopić swoje kły w twoim gardle w następnym momencie. Niech to będzie lekcja dla ciebie. A co z tym księgą z przepisami? Znalazłaś? Nie mogę się doczekać, żeby dowiedzieć się, że miałem rację. Książka mówiła coś o pomidorach, nic o czosnku. O, nie mówiliśmy o tej opcji. Skoro nie ma żadnego zwycięzcy, to po prostu wyczyśćmy piwnicę we dwoje. Tak będzie fair. Proszę bardzo, trzy gwiazdki nam wpadły. Dzięki Hugo za świetny pomysł. Charm dalej podbijamy. Jesus, my tutaj się wyczarmujemy na amen. Tylko czy to nam, jakby, że tak powiem, bierze pod uwagę właśnie ten quest, który mieliśmy do wykonania? I po prostu starsze panie są generalnie również, że tak powiem, ogarnięte w kwestiach demonicznych. Czy możemy coś zrobić jeszcze dla nich? O kochanie, dziękuję, ale wszystko w porządku, niczego nie potrzebujemy. Teraz! Tak naprawdę to mieliśmy pójść na cmentarz zwierząt, ale zapomnieliśmy o tym. A nie tyle zapomnieliśmy, ale gdybyś tak nie mogła zapominać o wszystkich rzeczach, to jeszcze mieliśmy tam pójść. O, co za szkoda. A dopiero co wstawiłam szarlotkę do piekarnika, więc ja nie mogę pójść. Muszę tutaj zostać i upewnić się, że się nie spali. Wygląda na to, że musisz iść sama. Nie ma mowy! Moje lustro wymaga czyszczenia i poliszowania. Potrzebuję poświęcić mu czas i uwagę i to w tym momencie. Emily, mogłabyś pójść na cmentarz? Jakieś 20 minut ci to zajmie. To zależy, czy tam będzie jakieś przestępstwo do popełnienia. Nie, ani trochę. Po prostu to mała, mała prośba od nas. Starsza pani jest troszkę... Przeszkadza jej duch jej zmarłego kota. Ale tylko kiedy jest głodny, więc trzeba go nakarmić raz na tydzień. To bardzo proste, jak szarlotka. Po prostu weź tą kanapkę z tuńczykiem do jego grobu. Zrobiłybyśmy to same, ale ścieżka w lesie jest całkiem ciężkim testem dla naszych już nie tak młodych nóg. No dobra, dajcie mi tą kanapkę. Emily, jesteś naprawdę posłańcem bogów dla nas starszych kobiet. Ehem.
Pani Persington to jest właśnie ta osoba, o której mówimy. Emily uchowa ją od tych wszystkich koszmarów. To starsza kobieta, to nie ma co mówić. A to miałaś na myśli. A to tak, to faktycznie, to jesteś posłańcem dla starszych kobiet, to spoko. <laughs> Totalnie okej, jakby jak inne starsze kobiety to okej. Będziesz potrzebować grobu Adriana von Scratchingtona XVII. Ależ piękne, piękne miano. Nawet nie pytaj. Po prostu weź tę kanapkę i połóż na grobie. Na dobrym, poprawnym grobie. Na tym grobie, na którym trzeba. Dobra, to brzmi na łatwą sprawę. To brzmi na spoko sprawę. Mamy kanapkę z tuńczykiem. Nie, co się może stać nie tak? Czy możemy ją zjeść? Panie demonie, co z moim życzeniem? Nie pytaj mnie, ja tylko jestem piekarnikiem. Ja wiem, że to jesteś ty. No i co? No i się rozpłacz, kurde, i co? A, to zabolało. <laughs> Zajebisty demon. Za takie demony walczyłem. Cmentarz? Idziemy cmentarz? Jakby, co nam szkodzi, tylko gdzie on jest? Ja nie mam pojęcia, gdzie jest cmentarz. O, on jest tam na górze chyba. Nie eksplorowaliśmy jeszcze tej lokacji. Jest na czerwono zaznaczona. Się zastanawiam, gdzie jest cmentarz. Znaczy, może byśmy tam poszli w sumie? No możemy na pewno spróbować. To jest ścieżka tutaj chyba przez parking i do góry. Nie wiem, czy nie można tędy przejść, bo tutaj ludzie przechodzą przecież czasami, nie? Możemy też, możemy. Bo co, gorsi jesteśmy? Może my nie możemy przejść taką ścieżką? No to niby przez las prowadzi, więc może faktycznie do lasu. O tak, to jest faktycznie cmentarzysko dla zwierząt. I dostaniemy za bolt czy gwiazdki? Nie, do mądrości, bo my się zaczynamy ogarniać w tym miejscu. Dobra, to jest faktycznie cmentarzysko. Nie podoba mi się ta mgła. Oj, no dalej, no nie martw się. No, wysoka wilgotność jest kiepska dla mojego futra. Jeśli mgła zacznie być jeszcze bardziej jakby gęsta, to obiecuję, że nie pójdziemy ani kroku dalej. Tu jakaś rybka jest. Zobacz, całe to cmentarzysko jest pokryte mgłą, a ten grób nie. To dziwne. Trzeba się lepiej przyjrzeć temu. No zobaczmy, przeczytajmy inskrypcję na grobku. Niech ziemia będzie twoim oceanem, moja droga Dolly. Dla innych byłaś tylko być może małą złotą rybką, ale dla mnie zawsze będziesz rekinem. Wow. A jaki tam jest trinket? Coś tam leży, jakieś świecidełko. To jest taka zabawkowa łódka ze śladami ugryzień. Ktoś ma naprawdę mocne szczęki. No Dolly po prostu. Hugo, analiza. To jest, mamy tutaj łódkę ze śladami ugryzień. Mamy też inskrypcję na nagrobku dla martwej rybki. Nie ma tutaj mgły. Mój niesamowity sens zapachu. Mogę go postawić na szali, że jeśli przywrócimy ten przedmiot do odpowiedniego grobu, to mgła się rozrzedzi. Dziękuję, detektywie Hugo. Zanotowano. Ale jak to? To mamy tą łódkę zabrać? A nie, mamy... Rozumiem chyba. Chyba mamy po prostu poszczególne rzeczy, no poszczególne groby położyć i wtedy będzie spoko. Tylko kwestia jest tego typu. Przeczytajmy inskrypcję. Mój opierzony kolego, byłeś piratem w życiu, więc zostań nim również w śmierci. Ze twoimi skradzionymi żartami spowodowałeś, że śmialiśmy się więcej niż jakikolwiek klaun byłby w stanie nas rozbawić. To na pewno nie jest to miejsce, bo my szukamy kota.
Tutaj mgła jest dużo grubsza, nie jestem w stanie przeczytać tej inskrypcji. Spróbujmy ją wyczyścić trochę przy brzegach. Okej, ale ja i tak mam tylko, no, nie za dużo możliwości. Piękna Sofia, moja super modelka i chomik. Niech twoja piękne futro zawsze raduje wzrok Wszechmogącego. Daj mi znak, że jesteś w niebie. Doceniałaś siebie tak bardzo. Mam nadzieję, że nieuznane to będzie za fałszywą dumę. To też nie jest to, co chcemy. Pytanie brzmi... No bo to chyba też nie jest to, nie? Pytanie brzmi... A to jest co? To muszą być rzeczy, które wolontariusze usunęli z grobów. Okej, jakieś lusterko brudne. Przedmioty z grobów, które zostały tutaj zebrane. A zakładam, że... Aha, dobra, my możemy poszczególne przedmioty rozdać. Dobra, teraz już rozumiem. Czyli na przykład jak mamy tutaj... Co tutaj było? Tutaj był pirat, nie? To możemy dać... Oh shit. Clown's nose? W sensie nos klauna, lusterko, szczotkę do włosów, czy gumową gęś. Kurde, no chyba nos klauna. Bo on tam rozbawiał bardziej niż ktokolwiek inny, nie? Zadziałało. Super. Dobra, to idziemy dalej. Powolutku, powolutku. To jest taki quest. Tutaj mieliśmy Sofię, modelkę chomika. Co my możemy modelce chomika dać? No oczywiście, że lusterko. O, hairbrush w sensie... Ale nie, no chyba lusterko, nie? Bo ona się kochała bardziej niż cokolwiek inne. To mi się wydaje, że zadziałało, dokładnie. No bo ona po prostu się sobie przyglądała przez cały czas, nie? Ale powiem szczerze, że ten grzebień również byłby sensowny. Co my tutaj mamy? Betty, słodka Betty. Niech Jeremy, który przeżył 1000 twoich ugryzień, utrzyma ci towarzystwo w zaświatach. Dałbym wszystko, żeby móc rozczesać twój ogon jeszcze raz. No to ja już wiem, co tu mamy dać, bo to jest na pewno właśnie grzebień. Koko! To jest zły przedmiot! Oh shit! I nas walnął! Czy to jest duch? O. Jest ich czterech. Nas jest tylko dwoje. Ale mamy Burning Ashes, więc spróbujmy ich wszystkich walnąć płomieniami. Niektórym to faktycznie zadziałało i zapaliło ich. Obawiam się, że to może być ciężka walka. Na pewno combo i niektórzy są weak, więc spróbujmy. Boom. Naprawdę zmisowaliśmy trzech? Jak myśmy mogli do tego doprowadzić, żeby trzech zmisować? Przecież to jest kompletna tragedia. Dobra, ja nie będę kombinował. Tam ci jeszcze płoną. Dam agility lepsze naszemu pieskowemu koledze, żeby on tym razem trafił tym blizzardem. Dobra, tym razem trafił i to mi się podoba. O. Dobra, dobra, bo się robi niebezpiecznie. Trzeba leczyć. Medpack. Nie, chyba heal, bo heal będzie większym sukcesem, nie? Miejmy nadzieję. Spróbujmy.
To nie jest jakoś wybitnie uleczone, powiem szczerze. Ale dobra, tamtych zaboli to jeśli trafimy. Okej, został tylko jeden. Hold up! O! Czy my mamy tego ziomka już w naszej drużynie? Puss in Boots, nie pamiętam. Ale ja bym go chciał zgarnąć. Mam 72% szans. Spoko. Sukces. Demon został porwany przez nas. Elegancko. 240 expa zyskaliśmy przy okazji. I możemy sobie jeszcze teraz, jak rozumiem, to wyekwipować. Ale to chyba nie tutaj, chyba w demonach. Mamy dwa te koty. No ale dobra, to jakby mamy dwa koty, to mamy dwa koty, ale przynajmniej będziemy mieli coś, mamy coś do użycia, nie? Jakby to nie jest taka tragedia. Teraz pytanie brzmi, nie zadziałał hairbrush, więc rubber goose w takim wypadku. To ciekawe. Zadziałało. Trochę jestem zaskoczony tym wyborem. A tutaj mamy inskrypcję. Tutaj leży, spoczywa kot, który miał szlachetne pazury. Adrian von Scratchington XVII. Gdziekolwiek jesteś, mój drogi, futrzasty kompanionie, niech zawsze miej przy sobie sofę, którą możesz rozszarpać na kawałki i tyłek, który możesz ugryźć i trochę tuńczyka. A, więc tu jest nasz głodny klient. Tutaj możemy postawić, ale właśnie nie żaden hairbrush, tylko kanapkę, którą mieliśmy przygotowaną. No i proszę bardzo, taki kotek nam się pojawił. Ta stara baba długo się, kurczę, opierniczała. Ta stara baba się trochę rozleniwiła. <laughs> Wydaje mi się, że możemy rozmawiać w ten sposób z nim. Stara baba się rozleniwiła, musiałem ja wejść do akcji. Okaż trochę szacunku. Nie no, to jest kot, jaki szacunek, he? Ja mi to nie obchodzi, ani jednego miała na to nie poświęcę, tak długo jak mam tuńczyk. Emily, mi to się nie podoba. No przepraszam bardzo, ale ja po prostu chciałem się z kotem zbratać, okej? Może to było niemiłe, ale zrobiłem swoje. Also, wciąż mamy ten. Wciąż mamy jedną rzecz przy sobie. No i co ja mam z tym zrobić? Tak naprawdę. Nie ma już więcej grobów, więc chyba sobie grzebień zachowamy, nie? Chyba, albo może go oddamy po prostu, no bo ja już tutaj za bardzo nie mam co zrobić. Dajmy sobie, a nie, z nim interaktować nie możemy. Utrzymajmy ten cmentarz czysty. Widzisz tą torbę? Widzisz tą torbę? Zabij, przekreślone, podnieś ją. Drogi odwiedzający, proszę, zrób co możesz, żeby utrzymać cmentarz czysty. Przestańcie zostawiać stare własności na grobach. No ale przepraszam bardzo. Mój grób mojego zwierzęcia będę zostawiał, co będę chciał. Przepraszam bardzo, ale to jest bardzo niemiłe ze strony zarządcy tego miejsca. To nie jest tak, że oni kurde śmiecą hardo, po prostu trzymają sobie jakieś pojedyncze przedmioty, no for the love of God. A przy okazji, co to jest to? To jest krzak, to wygląda, to jest liść, ale to wygląda, jakby to miało oko i się patrzyło, jakiś taki delfin po prostu żółty, co jest trochę dziwne. Moi drodzy, załatwiliśmy kwestię cmentarza. Myślę, że to jest dobre miejsce, żeby zakończyć ten odcinek z taką pozytywną, cmentarną nutą. Jeżeli wam się odcinek podobał, zachęcam gorąco do subskrypcji, będzie mi bardzo miło. No i dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, hej!